Są takie dni w życiu kucharza, kiedy trochę się buntuje przed tymi klasykami, klasycznymi, prostymi daniami, ba, nawet przed fast foodami, ale nie powinien. I dzisiaj to udowodnię. Choć zawód swój niezwykle cenię, to warto czasami się pochylić nad czymś, co w tym kanonie kuchni jest bardzo mocno zakorzenione. I dzisiaj klasyka fast foodu amerykańskiego. Corn dog, czyli hot dog inaczej. Tak naprawdę klasyka, która znana jest i w Kanadzie, w Korei Południowej, niemalże w każdym zakątku świata, gdzie trzeba zrobić coś na szybko. Chodzi tak naprawdę o to, żeby uszlachetnić parówkę. I tego zadania się dzisiaj podejmę. Będziemy uszlachetniać to, czym żywią się studenci. I być może jest to od dzisiaj kuchnia klasyki każdego studenta. Hot dog na szybko, czyli corn dog. Zastanówmy się, jak zrobić dobrego corn doga. Rzeczywiście podstawą przepisu są dwie mąki, dwie części mąki pszennej, jedna kukurydzianej. Przepisy są różne. Ta mąka może być nawet w stosunku 1 do 1, czyli jedna część pszennej, jedna część kukurydzianej. Ciasto wtedy jest takie sztywniejsze. Około 240 gramów mąki pszennej. Troszkę sobie zostawię dla modyfikacji ewentualnie gęstości ciasta. Co zrozumiałe, około 120 gramów mąki kukurydzianej. Troszeczkę cukru. Ciasto musi być doprawione. Mniej więcej mała łyżeczka i odrobiną soli. Nic, co by mogło się spalić w tłuszczu, tutaj więcej nie dodajemy, ale dodamy czynnik wiążący, czyli jajo. Ciasto musi być dobrze wyrobione, dobrze spulchnione, dobrze napowietrzone i gładkie niesamowicie, dlatego zrobimy to wszystko blenderem. Dolewam tutaj mniej więcej 120 ml mleka i zanim to wszystko zacznę mieszać, mniej więcej 3 płaskie łyżeczki proszku do pieczenia. Pół szklanki mleka to zbyt mała ilość, żeby to ciasto złapało odpowiednią konsystencję, dlatego też odrobina ciepłej wody, ale dodajcie ją zawsze partiami. Od czego to zależy? To zależy w dużej mierze od wielkości jaja, która bardzo mocno wam rozrzedzi ciasto, albo też nie. Otóż to. Konsystencja jest idealna. Nie trzeba tego ciasta zostawiać do wyrośnięcia, nie trzeba zostawiać do przemacerowania. Gotowe do użycia. Gotowy też musi być olej, czyli nagrzany do odpowiedniej temperatury, co warto sprawdzić przed smażeniem. Zawsze odrobina mąki. Jeżeli tylko wysypiecie i ona zaczyna ładnie się smażyć, to znaczy, że olej jest mocno nagrzany. Mąka nie może się palić. Paróweczki na tapetę i drewniane szpadki. Chciałbym, żeby to się zmieściło w tym naczyniu. Chciałbym, żeby się cała paróweczka zanurzyła w cieście. To też przekroję na pół.
Voilà. I teraz każdą parówkę nadziewamy. Zanurzamy dokładnie paróweczkę w cieście. No i to ciasto właśnie musi mieć taką konsystencję, żeby jego warstwa cienko pokrywała tę parówkę. Przed włożeniem dokładnie obtaczamy naokoło, tak żeby ciasto miało szansę rozłożyć się w całej masie. Chwilę trzymamy, kilka sekund, tak żeby, no kilkadziesiąt sekund, tak żeby ciasto miało szansę wyrosnąć, żeby parówka miała szansę się zagrzać, wszak jest prosto z lodówki. Dajmy szansę również skoloryzować się całej potrawce. Wszystko to ma za zadanie spowodować, że street food, czyli kuchnia uliczna, jest piękną kuchnią. Jak się samemu zrobi, jest jeszcze piękniejsza. A na pewno kuchnią warto poznania. Corn dogi to rzecz, która być może wam się spodoba, ale jeżeli chcielibyście mieć dobry, klasyczny przepis na hot doga, wystarczy kliknąć. Pamiętajcie, że smażymy i podajemy od razu do jedzenia. Nie da się ich zrobić wcześniej. Takie nawet, które poleżą chwilę, momentalnie łapią bardzo dużo wilgoci z parującej parówki od środka i to ciasto już nie jest takie chrupiące. Natomiast chciałbym zrobić do tego, żeby to było pełnowartościowe danie, to jednak trochę okrasić to sałatą, a w zasadzie sałatką. Bo to też jest ważne, żeby wprowadzać odpowiednią porcję warzyw do naszego menu. Sałata lodowa, chrupiąca, elegancka, porwana brutalnie, ale też z zachowaniem tego, co w niej najważniejsze i najpiękniejsze, czyli tej chrupkości. Pozostałe warzywa to marchew. Ogórek gruntowy, dokładnie w ten sam sposób. Czosnek, pokrojony w cienkie plastry. Rozrzucony po sałacie. Cyk. Sałata lodowa jest przyjemna w jedzeniu, bo chrupie, jest soczysta. Natomiast może specjalnie jakoś tak nie pachnie, ale może pachnieć wtedy, kiedy dodam tutaj zioła. I sałaty z ziołami. Może być to zwykła natka pietruszki, może być to duża ilość kopru porwanego, tak jak ja rwę teraz świeżą bazylię, albo może być to właśnie jakieś ziółko takie bardzo charakterystyczne pod tytułem kolendra bazylia, nawet młodziutki tymianek, który ma delikatne listki i te listki można tutaj spokojnie dodać, rwąc na mniejsze kawałki. Sól, pieprz, oliwa z suszonych pomidorów do środka. No to jak mamy oliwę, to dajmy jeszcze ze dwa suszone pomidorki, a co? Hyc. Na koniec serek. Ser feta, który jest słony, jest cudownie kwaskowy i doskonale wygląda. No i tak jak z corn dogiem, pamiętajcie, żeby taką sałatę wykładać również i doprawiać tuż przed samym wydaniem. Moi drodzy, teraz ankieta. Jeżeli chcecie wziąć udział w fajnej zabawie, która wyjaśni nam, czego tak naprawdę się trzeba trzymać. Corn dog czy hot dog? Głosujcie. Zobaczymy, co dla was jest lepsze, co ma większą wartość. Jak wygląda hot dog, wiecie, jak wygląda corn dog, już widzicie. Trzeba tylko sobie zrobić i spróbować, żeby mieć na ten temat opinię. Pamiętajcie również o tym, żeby subskrybować ten kanał. Spotykamy się poniedziałki, środy i piątki, zawsze o tej samej porze. Będziemy prezentowali wam wszystko to, czego chcecie, więc jeżeli czegoś chcecie, to napiszcie, komentujcie jednym słowem.